Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan. Zapraszam na kolejny tydzień z Motodziennikiem. Jeśli wyglądam tak, jakbym przed chwilą wyszedł z basenu, to tylko i wyłącznie dlatego, że przed chwilą wyszedłem z basenu. Zapraszam na program, który zaczynam oczywiście od przejrzenia ogłoszeń. Dzisiaj skromniej niż zazwyczaj, trzy auta tylko, ale zaczniemy od Porsche, co powinno nieco ten fakt zrekompensować. Jest to Boxster S z 2001 roku, więc pod pokrywą jest sześciocylindrowy silnik 3.2 o mocy 250 koni, 5,5 sekundy do setki z manualem, a tu jest manual. Auto ma piękny kolor, wspaniałe wnętrze, bardzo wysoką cenę, 140 tysięcy złotych oraz bardzo niski przebieg, 13 tysięcy kilometrów. Trzeba by mu się przyjrzeć dokładnie, bo to auto ze Stanów, według dokumentacji uszkodzony był lekko tył, lekko przód. Citroena C4 Grand Picasso też mam dla Państwa. Na podobny egzemplarz zagłosowałem jakiś czas temu własnymi pieniędzmi i to naprawdę się sprawdza. Rewelacyjny wycieczkowóz, w którym jest dużo miejsca zarówno z przodu, jak i po środku, jak i w bagażniku. Ta sztuka ma dwulitrowego diesla o mocy 150 koni i skrzynię automatyczną, 200 tysięcy przebiegu i sporo dodatków, choćby kamerę cofania. Cena to 55 tysięcy złotych. I jeszcze jedna ciekawostka. BMW E46 z końca produkcji z 2004 roku. Benzyna 2,5 litra, R6 pod maską, 192 konie, skrzynia manualna i to X jest, czyli napęd na 4 koła. Cena to 22 tysiące złotych, sporo jak na E46, ale ten egzemplarz, również ze Stanów, choć po bardzo delikatnej szkodzie, ma zaledwie 85 tysięcy kilometrów przebiegu. Kolejna porcja ciekawych motoryzacyjnych ogłoszeń już za tydzień. Sponsorem pierwszej części naszego programu jest firma Corteco, firma, która produkuje filtry uszczelnienia, koła pasowe, różne elementy z zakresu tłumienia wibracji. Teraz przechodzimy do działu aktualności. Kończąc, mam nadzieję ostatecznie wątek wycieraczek z dziurkami w piórach. Od Jeepa się zaczęło. Wspomniałem też o Mercedesach i BMW, ale takie wycieraczki są też w Volvo oraz ciężarówkach i autobusach, gdzie jest pionowa szyba. I widz nam nawet podesłał konkretne linki. 1000 zł w Jeepie, 600 w BMW. W Scanii pióro kosztuje 25 zł, zamiennik 80 zł oryginał. I przechodzimy do nowości i ciekawostek. Mieliśmy już jakiś czas temu na testach DS9 i tam nad kolumną kierownicy była taka budka, powiedzmy, a w niej kamera i dwie diody podświetlające pod czerwienią i do tego specjalne oprogramowanie sprawdzające uwagę kierowcy. Jeśli algorytm zauważy, wychwyci raczej, że kierowca przymyka oczy albo ma je opuszczone, to powiadomi, zareaguje. W teorii. W praktyce nie dałem szansy, nie zdarzają mi się odpukać chwila dekoncentracji za kółkiem, ale i tak tych fałszywych alarmów kilka, jak nie kilkanaście w ciągu tygodnia miałem. Zupełnie przy okazji DS9 ma też kamerę termowizyjną i kolejne oprogramowanie wychwytujące choćby zwierzęta czające się w krzakach. W BMW, Mercach czy Audi działa to świetnie, w BMW zwłaszcza.
Układ w DS9 reagował ostrzeżeniem o łosiu, ilekroć na poboczu stał w poprzek Peugeot 307 albo 308, albo policyjna Kia Ceed. Ale to tylko dygresja, bo chciałem opowiedzieć o przygodach pewnego Chińczyka, który kupił auto marki XPeng. Niby marka nieznana, ale próbują ostatnio wejść do Europy. I ten jego elektryczny SUV, czy tam crossover, też ma taką kamerę obserwującą twarz kierowcy, ale ma też system punktacji. Jak kupujemy auto, mamy 100 punktów i za każdą wychwyconą nieuwagę kierowcy odbierany jest jeden punkt, aż do zera. Co się potem dzieje? No nic, ale punkty wrócą dopiero po roku. Niemniej pan Derek TLM awanturuje się, że auto niesprawiedliwie go ocenia, a on po prostu ma małe oczy. Serio. Podobny problem ma inny bloger, Chang Yan, z samochodem marki Nio. To, że obydwaj są blogerami, zmienia niewiele, tylko tyle, że dzięki zasięgom informacja dotarła aż do nas. Niemniej obydwie firmy muszą popracować nad oprogramowaniem, a zanim Państwo sobie przypomną, że przecież coś takiego już było i to dawno, to ja sobie przypomniałem również. W Lexusie LS600h z 2007 roku pojawił się bardzo podobny system, to ta mała budka między kierownicą i zegarami w 2007 roku. I oczywiście jeździłem tym samochodem wiele razy i zwróciłem na to uwagę, ale nie zauważyłem, by ówczesne oprogramowanie zwróciło choć raz uwagę na mnie. Albo było gorsze, albo paradoksalnie lepsze, bo ja naprawdę uważnie jeżdżę. Jak Państwo zauważyli, często krytykuję wszechobecne ekrany wymagające sporego zaangażowania, niejednokrotnie, w wykonanie jakiejś czynności. Nawet się zastanawiałem, czy to jakaś słabość wynikająca z wieku mojego może, ale trafiłem na badania, testy wskazujące na to, że niekoniecznie. Przeprowadził je największy szwedzki magazyn motoryzacyjny Vi Biagare. Z jednej strony postawiono Volvo V70 z 2005 roku, z drugiej 11 nowych aut z ekranami dotykowymi do wszystkiego albo prawie wszystkiego. I proste zadanie dla grupy testowej: podnieść temperaturę o 2 stopnie, włączyć klimatyzację, włączyć radio i ustawić stację radiową, zresetować drogomierz, zmniejszyć oświetlenie deski rozdzielczej. W Volvo 10 sekund to zajmuje średnio. Jak jedziemy 110 na godzinę, przejedziemy w tym czasie 300 metrów. W Daci Sandero i Volvo C40 niewiele dłużej, 14 sekund. Subaru Outback, Mercedes GLB około 20, Qashqai 25, Hyundai Ioniq podobnie, ale BMW iX już 30 sekund, a MG Marvel prawie 45. Auto w tym czasie może przejechać prawie 1,5 kilometra. Przy okazji MG, marka ta jest w chińskich rękach od 2006 roku, a samochody, poszczególne modele, rozpoznawalne są głównie w Chinach i ewentualnie w Wielkiej Brytanii, choć od pewnego czasu słyszymy zapowiedzi dotyczące ekspansji na rynek europejski. Czy nowy model MG7 do nas trafi? Raczej nie, bo jest spalinowy, a trochę szkoda, bo wygląda zacnie. Prawie 4,90 m długości, ładne wnętrze, zgrabna sylwetka, 1.5 turbo 180 koni pod maską, albo mocniejszy silnik dwulitrowy 250 koni, do tego siedmiobiegowa skrzynia dwusprzęgłowa w słabszym, dziewięciobiegowy automat od ZF w mocniejszym. Cena nieznana, nawet w Chinach.
Jeździliśmy ostatnio nowym BMW i4 w wersji M50 i chyba jedynie Porsche Taycan, Tesla 3 Performance i jeszcze Audi e-tron GT Quattro dały porównywalną frajdę. Mimo że to elektryczne jest i ciężkie bardzo, 2200 kg waży, to można tym w miarę dynamicznie jeździć bez rysowania lusterkami o asfalt. BMW i4 M50 ma dwa silniki elektryczne, łączna moc to 544 konie, setka w 3,9 sekundy. Ale będzie coś szybszego niedługo i niewykluczone, że będzie to autorski projekt dywizji M, na razie testowany w poszerzonym nadwoziu i4, w którym ukryto aż 4 silniki elektryczne, dzięki czemu oraz całej masie elektroniki dbającej o rozdział mocy i momentu, osiągi mają się zbliżyć do 3 sekund, a nawet ciut poniżej, do setki. Jeszcze jedna ciekawostka na dziś. W 2017 roku usłyszeliśmy po raz pierwszy o dość ciekawej koncepcji niemieckiego startupu o nazwie Sono Motors. W 2019 roku firma miała już gotowy prototyp i podobno zebrała 10 tysięcy zamówień. Auto miało być produkowane w Szwecji przez News. To jest ta była fabryka Saaba przejęta przez Chińczyków. W tym roku produkcja została ostatecznie wyznaczona w zakładach Valmet, też kiedyś Saaba tam składali, w Finlandii. I pierwsze egzemplarze mają trafić do klientów w przyszłym roku. A co to właściwie jest? To Sono, kompaktowe auto elektryczne obłożone panelami słonecznymi. 4 metry i 47 cm długości, 54 kWh akumulator, silnik 160 koni, masa 1700 kg, więc tak bardzo przyzwoicie. Wnętrze też jest ok, klimatyzacja jest, elektrycznie podgrzewane fotele są, ale dwie najważniejsze cechy to niska cena, 30 tysięcy euro, oraz to, że auto jest w teorii samoładujące się. Auto można też ładować z domowego gniazdka, a nawet z łączem CCS, prądem stałym. Może to być również magazyn energii. Jak to działa? Auto obłożone jest panelami, które w słoneczny tydzień, w zależności od tego jaki to miesiąc, czy jest dużo słońca, czy mało, mogą wyprodukować prąd, dzięki któremu możemy przejechać od 21 w grudniu do nawet 245 km tygodniowo. Zdolności produkcyjne mają sięgać 43 tysięcy egzemplarzy na początku, docelowo nawet 260 tysięcy za 6 lat. Jeszcze jedna ciekawostka związana z Sono. Dokumentacja serwisowa ma być łatwo dostępna, a ewentualne naprawy dzięki temu, ale również założeniu na wstępnej fazie projektowania możliwe nawet we własnym zakresie, dzięki poradnikom i społeczności. Czy coś z tego będzie? Pewnie takie pytanie pojawiło się w Państwa głowach. Ja szczerze mówiąc nie wiem i to samo pytanie chodzi też po mojej głowie. Próbowałem się czwartek, piątek dodzwonić do tej firmy. Tam jest taki bardzo fajny komunikat. Jesteśmy dla Ciebie, nie będziesz rozmawiał z żadnym botem ani automatem. Nasi konsultanci za chwileczkę odbiorą telefon, ale nie odebrali. <laughs> Teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. Mamy w tej części programu dwa lokowania produktów. Firmę AutoDNA, która umożliwia sprawdzenie używanego samochodu po numerze VIN, oraz firmę Prodig Tech, której mierników używamy od lat i której mierniki są dzisiaj w promocji w fantastycznej cenie. Co się z cenami używek stało, sami dobrze Państwo wiedzą, ale czasem zdarzają się może niekoniecznie okazje, ale przyzwoite ceny jak najbardziej. Ostatnio sypnęło dużą ilością czerwonych Focusów. Wszystkie na krakowskich blachach, wszystkie poleasingowe z dieslami 1.5 o mocy 95 albo 120 koni, z przebiegami od 130 do 170 tysięcy kilometrów. Zostało jeszcze kilkanaście sztuk na Otomoto, było ich przynajmniej kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt więcej. I są to najczęściej wersje Trend. Auta trafiły na place w całej Polsce, kosztują od 43 do 56 tysięcy złotych, a ja obejrzę dziś jeden z nich, a nawet dwa. Zaczniemy od najtańszego za 42 900 złotych, 173 tysiące przebiegu i zaczniemy od sprawdzenia auta w bazach AutoDNA. Wszystkie egzemplarze są oznaczone jako bezwypadkowe, jednak znając życie i statystyki, były na bank malowane, czasem nawet więcej niż raz. Ale tu jest czysto. Dziwne, ale przebieg jest, jakże inaczej, potwierdzony. A z historii zdjęć wynika, że auta zostały zdane przez leasingobiorcę w grudniu i niby były wystawione do sprzedania od stycznia, ale na plac trafiły niedawno, więc mogły kilka miesięcy stać. Być może bank czekał na dobry moment, by je odsprzedać. Sprawdźmy drugiego, o 1000 zł droższego, ale z mniejszym o 10 tysięcy przebiegiem. Tu jest podobna sytuacja. Zdanie w grudniu, a potem niby dwie oferty ze stycznia i lipca, ale auto jest na placu od niedawna. Tu są dwie Szkody, lekko przód, lekko tył. Nic strasznego, więc obejrzę obydwa, wybiorę lepszego. I zacznę od tego tańszego. Pierwsze wrażenie jest dobre, spasowanie w porządku. Lewa strona z grubsza w porządku, było takie słońce, że nawet nie widać drobnych obcierek czy dołków. Nie widać też tego, że lewa strona jest byle jak pomalowana. Tej szkody nie ma w systemie, być może nawet pracodawca o niej nie wiedział, to się zdarza przecież, że ktoś służbowym przywali i na własną rękę naprawi. I to jest naprawiane. I jak widać pod miernikiem, mamy tu trochę szpachli. Nie był to żaden poważny wypadek, trochę pogniecionej, wyciągniętej blachy, milimetr szpachli i zdarty miejscowo ocynk, drobna stłuczka. Ale bardzo brzydko pomalowana, więc idę od razu do drugiego, droższego. Tutaj pierwsze wrażenie również jest dobre, nawet bardzo. Jest oczywiście kilka drobnych śladów eksploatacji, ryski, odpryski, lekko zderzak odstaje z tyłu, ale jakbym miał zgadywać, czy coś było malowane, to nie było, bo nie widać. A że było, wiemy z AutoDNA, więc to po prostu ładna naprawa jest. Pod miernikiem mamy 110 mikronów na dachu, z lewej strony czysto, z prawej druga warstwa lakieru na błotniku z tyłu, też jest delikatnie podszpachlowane i na drzwiach z tyłu tak samo. Prawy błotnik przód malowany. Maska nieodkręcana, błotniki również, żadnych śladów kolizji pod maską, silnik suchy, od spodu również, tylko osłona się nieco podwinęła. Wnętrze ładne, schludne, jedna dziurka od papierosa na fotelu kierowcy niestety, ale zero nieprzyjemnych zapachów. Pirotechnika oryginalna, opony różne na różnych osiach, z tyłu 4, z przodu 7 mm bieżnika. Te z tyłu to chyba od nowości jeszcze są, co się zdarza, bo na pewno był jeszcze komplet zimówek.
Jazda testowa. Czuć, że auto jest trochę zastane, trzeba nim pojeździć, żeby zawieszenie odzyskało sprężystość, ale nie jestem się tu w stanie do niczego przyczepić. Wszystko działa jak należy, a silnik, niby tylko 95 koni, za to 6 biegów, jest naprawdę świetny, dynamiczny, elastyczny i bardzo, bardzo mało pali. Następnego dnia zatem auto zmieniło właściciela. Przebieg niby spory, ale autostradowy, do tego wymieniony rozrząd, no i naprawdę bardzo przyzwoita cena, 43 tysiące za czteroletniego Focusa z silnikiem diesla, no to naprawdę, naprawdę bardzo przyzwoita cena. Przypomnę Państwu, że dzisiaj mamy specjalną promocję na mierniki od firmy Prodig Tech. Link do tej oferty znajdą Państwo w opisie filmu, a kolejny odcinek Motodziennika znajdą Państwo już niedługo. Kłaniam się pięknie, do zobaczenia.